Siedem nazwisk i jedna data śmierci. Pomnik poświęcony ofiarom górniczej katastrofy sprzed 117 lat, który stoi na cmentarzu w Chropaczowie, został odrestaurowany i ponownie uroczyście poświęcony.
Ten pomnik przypomina przede wszystkim o tym, że miasto Świętochłowice było miastem przemysłowym, mocno przemysłowym. Branża górnicza również była tą i hutnicza były wiodącymi. Pomnik upamiętnia śmierć tragiczną siedmiu młodych ludzi, którzy zginęli właśnie pod ziemią. Jest naszą rolą to, żeby przypominać i czcić takich bohaterów, cichych bohaterów, którzy kształtowali jakby funkcjonowanie miasta Świętochłowice.
Koszt renowacji pomnika to 20 tysięcy złotych, a prace sfinansowane zostały przez miasto przy wsparciu Stowarzyszenia Przyjazne Świętochłowice, Polskiej Grupy Górniczej i Solidarności z Kopalni Wujek. Była to jednak oddolna inicjatywa, za którą stoi Krystyna Schmidt.
To była taka mogiła, że ona po prostu była jakby symbolem górnictwa, tego trudu, tej pracy, bo był bardzo piękny też ten stary nagrobek. No ale dopiero jak to zaczęło się wszystko już podupadać, nie było kopalni już Śląsk, nie było kopalni Matylda i to był 99 rok i postanowiłam udać się do jakby następczyni kopalni Śląsk, do Kochłowic. No i tam poprosiłam dyrektora, żeby się zajął tym grobem. No ale to było niedobrze zrobione, więc przez blisko 20 lat tak chodziłam, tak prosiłam, że jest teraz tego efekt.
Dzięki temu w Świętochłowicach udało się zachować pamięć o tragicznych wydarzeniach z 2 marca 1904 roku.
Pamiętam, jak kiedyś dziadek opowiadał mi właśnie o tej wielkiej katastrofie górniczej, bo takie groby nigdy nie są zapominane. One w jakiś sposób żyją swoim życiem i zawsze tutaj też było bardzo wiele zniczy, pamiętam. Pamiętam, że był taki płotek, jakiś tam łańcuszek. No teraz to miejsce wygląda zupełnie inaczej. Od niedawna jestem tutaj proboszczem, we wrześniu będzie rok, ale cieszę się, że mogłem brać udział w tej pięknej uroczystości.
Inicjatywa odrestaurowania pomnika ofiar katastrofy górniczej zainspirowała proboszcza z Chropaczowa i postanowił odnowić ten stary krzyż stojący na końcu parafialnego cmentarza.